Okej, wróciłem i odkryłem mój błąd. Nie musimy aż tak się męczyć z nimi. O, to był błąd. To był błąd. Kurde. Od razu nie chciałem go bić. Ale tak jakoś wyszło. Dobra. Ale już wiem, co zrobić, ludziska, więc no stress. Hop, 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 hop. <laughs> Dostał pysk. Odłamkami beczki. Ała. Nie, to muszę jakoś ich najpierw zgubić. Biegną, biegną, to dobrze, że biegną. A teraz ja ich zrobię w bambuko. Czyli tak pewnie odkryją to, co chcę zrobić. Jak wiedzą, gdzie się chcę dostać. Uhu! W sumie nie było to takie trudne. To tak się otwierało drzwi, dobra. Kij z tym. Nie, to E.
Scyzor może coś wiedzieć o śmierci Pope'a, więc nie daj mu się podpuścić, dobra? Kiedyś był niezłym sprinterem. Bóg jeden wie, dla kogo teraz pracuje.
Nie mogę ani kucać, ani skakać, ani bić. O, ściana. <laughs> Jakie kanciaste palce, dobre. Ale gierka jest niezła, więc można to wybaczyć. Chociaż słyszałem, że krótka jest. Ale to się okaże. Myślałem, że będzie dłuższa. To znaczy no, jeszcze nie wiem, jak długa jest. Ui. Teraz go gonić. Kurde, nigdy mi to nie wychodziło. Kurde, tu mi też nie wyszło, zdupiłem całkowicie sytuację. Uhu! Mój najbardziej dziwny bieg ever. Kurde, przytrzymałem to.
Okej. Aha, to przed lądowaniem. Kolejny fail. Ale dobra, już. Jakoś to idzie.
Faith, gubisz go.
Kto kogo gubi? A widzicie, przed lądowaniem to trzeba robić. Gdzie teraz? Aha. Okidoki.
Cholera.
Ha, okej. Jakoś, widzicie, wyścigi, fajne, fajnie, cacy, cacy. Co to jest, co tu pisze, coś tam. Sugar free, low carb, zero trans, coś tam. We are family, trochę jak z Bioshocka, tekst. O, coś jak mu nie wyszło. O, a, pieprznął.
Przedostaniesz się jakoś do niego?
Nie. Tu trzeba było, bo <laughs> sobie wolałem. A, tu trzeba wziąć rozbieg. Oglądałem u gościa nikiem Andzia. Kuźwa, nie wiedziałem, żeby to będzie bolało. To trzeba... Aha, w locie chyba się złapać. Banzai biać! Kurde, za słabo zaś. No nie, i teraz będę tu się męczył. Się poskładam, się nawpierdzielam makowca i... Ło, się prawie zesrałem. Wchodzimy tutaj teraz po... Ło, ha, ha, ha. Dobra, teraz no tamto trzeba przez kod. Ło, ha, ha. Jestem osą.
A, pięknie już się nauczyłem. Jestem awesome. O, ho, ho, to było złe. No, czemu się nie złapałeś? Złapałaś. Jesteś złą kobietą. Aha, coś źle robię, coś źle robię. To było głupie. A trzeba to jakoś, może to... O! Pierwszy raz wyszło coś, co chciałem. O, ho, ho, myślałem, że spadnę zaś będzie, że... O, Patryk Sierota nie umie skoczyć dobrze. A nie, ja znam wasze teksty. To było gdzieś... Tutaj? O, i słuchamy, co gadają.
Wiem, po co tu jesteś.
Powiedz mi, co Ikar ma wspólnego z morderstwem Pope'a?
Ponoć pies go zdjął.
To źle słyszałeś.
Lubisz wrestling? Pope lubił wrestling. Bardzo. Nawet zatrudnił byłego zawodnika do ochrony. Travis Barker, dawniej znany jako Roper.
Dokądś to zmierza?
Roper, zbir, co miał szczęście. Ludzie bywają zbyt głupi, aby znać swoje miejsce. Chcą pływać w dużym stawie. Nie widzą, że są tam klucze. Moja rada, zacznij od tej kupy mięcha. Miłego polowania, Faith.
Nie wiem, czy warto iść prosto do Roberta.
Nie, zobaczę się z Millerem.
Co ty robisz, Faith? Powiesz mu o scyzorze?
Jeszcze nie, wciąż jest w gliny. Nieważne, co mówi Kate.
Ohoho, teraz będzie taki fajny filmik, dosyć ciekawy.
Widzisz go?
Tak, idzie do samochodu.
Jak ninja.
Porucznik Miller? Jestem Faith, siostra Kate.
Nie wspominała, że ma siostrę.
No tak, o nas w ogóle się nie mówi. Powiedziała, że jak coś pójdzie źle,
Coś chyba cicho jest to.
Została aresztowana. A czy ty nie jesteś podejrzaną, która uciekła z miejsca zbrodni?
No cóż, pamięć mnie zawodzi, gdy mam spluwę przed twarzą.
Wiem, kim jesteś.
Została wrobiona, wie pan.
Wiem, że Kate nie jest zdolna do czegoś takiego. Ale kapitan zadaje trudne pytanie, a ja nie mogę się z nią skontaktować.
A co pan wie na temat niejakiego Ikara?
Bo co?
Tutaj o tym mowa. Pope miał to w dłoni. To z jego pamiętnika.
Zabrałaś dowód.
Kate to moja jedyna rodzina. A gliny w pierdlu nie żyją zbyt długo. Jeśli tam trafi, to wręcz śmierć.
Nie powstrzymam cię. Jestem to winien Kate. Ale wielu ludzi będzie próbowało. A ja powstrzymać ich też nie zdołam.
Bieganie to moja specjalność.
I zniknęła, jak ninja. Jakby jej nigdy nie było. To lubię, I like it. Takie... Byłem, ale tak naprawdę mnie nie ma.
Rob Byrne ma biuro w firmie Z Barfield International Shipping przy stacji metra Riding Park. Szukaj dużego szyldu na szczycie budynku, to ułatwi sprawę. Widziałem raz Rob Byrne'a w akcji. Jakiemuś biedakowi złamał rękę, a sędziego pociągnął dym.
Lubię.
Jeśli Rob Byrne rzeczywiście ma coś wspólnego z zamordowaniem Pope'a i wystawieniem Kate, to nie będzie chciał rozmawiać.
Lubię ten tekst. Już jest moim ulubionym. Aaaa! Co tu trzeba było zrobić? Aha, tu skoczyć. Ohoho. Tu nie trzeba się tak męczyć. Znaczy no jest tu parę takich etapów wkurzających. Ale no... Czekajcie, to się nie wchodziło tutaj, tylko... To już tutaj? Nie, tu nie, tu jeszcze. A więc dobrze. O, za wysoko. Mnie się zawsze uda wejść. Teraz tutaj. Tak, wiem, za bardzo... Za dużo oglądam filmów. Później no, za dużo wiem. Okej, jakoś się udało. No, hopsaj. A ja myślałem, że się chwycę. Jednak wyszło na to, że nie.
Czy to trzeba zrobić? Co tu trzeba było zrobić? Chyba mam pomysł. No dobra. Ło, ho, ho. Teraz tamte. A, no to nie jest to takie trudne. Ty miałaś po ścianie biegać. No patrz, jeszcze nie doskoczyła. Wow. Kurde. Nie tak to do końca miało wyglądać. To jest znak. To jest znak. Papierosy nie zawierające nikotyny. O, nawet to było proste. Co było się tak męczyć. O, serwerownia czy coś. Nawet o, i powiem wam, dokąd oglądałem. W sumie dotąd. Znaczy nie, jeszcze trochę dalej. Dotąd.
Robię tylko to, co do mnie należy, wiesz? Nie wiem, co mam ci powiedzieć. Martwiłem pewne rzeczy. Więcej osób patrzyło mi na ręce. Bardzo im zależało, żeby została podana niebieskim latarką. Tak, wiem, to nie wygląda za różowo dla twojej ekipy. Za kilka dni sprawa się rozejdzie po kościach. Dzisiejsze nagłówki gazet wyścielą jutrzejsze Google na śmieci. Daj spokój, ten Splinter już długo nie pożyje. Jak oni wszyscy. <laughs> Nasz projekt IKAR będzie cały i zdrowy. Zdrowiusieńki. No i wyłączę, tak Spotkajmy się jutro w nowym budynku na ulicy Reinholda.
No i teraz będzie dupienie, takie trochę dłuższe.
Czwarta po południu. I bez obaw jeszcze go nie ukończyli, jest tam cisza i spokój. Jeśli wejdziesz powyżej poziomu ulicy, to na razie. I Wyjdź bez żadnych kukli. Pasi? No dobrze. To ja wrzucę jakąś szamkę. Wiesz, jak jest, muskuły się same nie robią. <laughs>
Ach, śmiechowy tekst. Aha, to jeszcze ten.
Czyli Rockburn coś wiedział. Ciekawe, z kim się spotyka. Zgub niebieskich, wracaj tu i spróbujemy cię wkręcić na imprezę. Uważaj, niebiescy do ciebie idą. Włączyłaś gdzieś cichy alarm. Spadaj stąd.
Fuck you. A. Dobra, to jednak nie tak. Oj, lag.